Cześć, dzisiaj Wam pokażę ciekawostki o mapie de dust. Pierwsza. Podkładanie cichej bomby na A. Musimy wejść na tą skrzynkę. Lekko tak. I podkładamy. Widzicie, nie słychać jej. Te bronie. Jako pistolety dla mnie są najlepsze. Jedni uważają, że jednak nie są najlepsze. Moim zdaniem są one dobrze, dobre. Uważajcie, tutaj są. Lubią się chować. Tutaj tak samo. B. Cicha bomba na B. Tutaj. Celownik tu i podkładamy. Tu jest zgięcie, to nad, pod tym zgięciem lekko i podkładamy. Tamta była. Pamiętajcie na B jak było. Teraz pokażę Wam inną ciekawostkę. Weźmy flesza i rzućmy go pomiędzy tu. On gdy wybucha, tu całego trupa, tutaj dolnego i tu górnego, działa flash na niego. Na całego trupa. Tu górny i tutaj dolny. Na te dwie części działa flash. Jest to dość do dobre. Lub pokażę wam jeden trik jeszcze. No, jaki tam trik, ale przydatny nawet. Chowamy się tu i ten. I gdy słyszymy, że ktoś podchodzi, stąd strzelać tam, widzimy go i po prostu strzelamy. Dzięki za uwagę i proszę komentarze i dużo wyświetleń.